Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Tomek, a to jest test phabletu NavRoad Nexo Smart Duo. Zapraszam. Produkt Navroada reprezentuje dość mało popularną w Polsce grupę phabletów, czyli połączenia smartfonu z tabletem. Dzięki temu na urządzeniu o dość dużym rozmiarze wyświetlacza możemy wysyłać es em esy czy rozmawiać. Oczywiście może to dziwnie wyglądać, kiedy przykładacie tej wielkości urządzenie do ucha, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, aby użyć słuchawki Bluetooth, e, czy choćby zestawu słuchawkowego. Nexo Smart Duo wygląda dość standardowo. Utrzymany został w czarnej kolorystyce. Materiały, z których wykonano phablet, są dość dobre, chociaż nie należą do najwyższej półki jakościowej. Z przodu umieszczono głośnik do rozmów, czujnik światła, czujnik zbliżeniowy, a także przednią kamerkę o rozdzielczości zero przecinek trzy megapiksela. Ramki wokół wyświetlacza są w porządku, choć mogłyby być nieco mniejsze. Na prawej krawędzi umieszczono przycisk blokady oraz regulację głośności, zaś na górze umieszczono port, y, słuchawkowy oraz wejście micro U S B. Na dole znajdziemy natomiast mikrofon, który swoją drogą jest dość przeciętny i słabo z-, zbiera dźwięki z otoczenia. Z tyłu oprócz nazwy urządzenia znajdziemy aparat o rozdzielczości trzy megapiksele oraz małą klapkę, pod którą znajdziemy dwa sloty na karty SIM. Warto zaznaczyć, że jedna z nich obsługuje tylko karty microSIM. Jest tu również slot na karty S D H C, który obsługuje maksymalnie trzydzieści dwa gigabajty dodatkowej pamięci. Jest to dość ważna informacja, bo phablet oferuje jedynie osiem giga pamięci wbudowanej. Phablet posiada siedmiocalowy wyświetlacz w rozdzielczości tysiąc dwadzieścia cztery na sześćset pikseli, co daje zagęszczenie pikseli na poziomie stu sześćdziesięciu na cal. Jest to niestety dość słaby wynik i widać to w czasie normalnego użytkowania. Małe czcionki nie są zbyt ostre, a przeglądanie stron internetowych czasami może być nieco uciążliwe. Jasność wyświetlacza jest akceptowalna w warunkach domowych, jednak jeśli wyjdziemy na zewnątrz, to może być spory problem z odczytaniem tego, co widnieje na ekranie. Nexo Smart Duo wyposażono w Androida w wersji cztery zero dwa Jelly Bean. Nie jest to najnowsza wersja systemu, jednak powinna wystarczyć przeciętnemu Kowalskiemu, zwłaszcza że producent zdecydował się maksymalnie ograniczyć liczbę preinstalowanych aplikacji. I tak nie znajdziemy tutaj prawie żadnych komercyjnych aplikacji. Nawet programy od Google zostały mocno ograniczone i nie znajdziemy tutaj YouTube'a czy Chroma. W ten sposób użytkownik sam zdecyduje, jakich aplikacji chce używać. Jedyną komercyjną aplikacją, która znalazła się tutaj poza tymi podstawowymi programami, jest program Janosik, który pomoże, e, wykryć korki czy zaplanować trasę. Dzięki zastosowaniu czystego systemu phablet działa dość płynnie i sprawnie, choć czasami zdarzają się spadki w płynności animacji. Jeśli chodzi o wydajność tego urządzenia w benchmarkach, to jest tutaj naprawdę słabo. Osiągane rezultaty są naprawdę bardzo niskie. Dokładne wyniki znajdziecie w zakładce Wydajność w recenzji na benchmark kropka p l. Mimo wszystko phablet wystarcza do obsługi większości gier i programów. Mogą być jednak problemy w czasie odpalania wymagających gier trzy D. Zdjęcia i filmy wykonywane przez Nexo Smart Duo są naprawdę bardzo słabe, jednak trzeba pamiętać, że do tego celu zazwyczaj służy nam smartfon. Zdjęcia są mało szczegółowe, a barwy bardzo blade. Mimo wszystko przednia kamerka powinna nam bez problemu wystarczyć do wideokonferencji czy Skype'a. Podsumowując, w tej klasie cenowej ciężko jest znaleźć bardzo dobre urządzenie. Jeśli poszukujecie ciekawego połączenia smartfonu z tabletem, możecie wybrać ten produkt. Musicie jednak pamiętać, że za takie pieniądze trudno oczekiwać cudów. Urządzenie to jest dość dobre, jednak na pewno nie zadowoli wymagających użytkowników. Ja tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę, no i do zobaczenia w następnej recenzji na benchmark kropka p l. Cześć!